Jedziemy do was z chipsami, ale ja...
Cześć kochani, witam was serdecznie w tym pięknym, wakacyjnym klimacie. A wakacje to wiadomo, czas pełen przygód, dobrej zabawy i rywalizacji. I właśnie wszystkie te elementy znajdziecie w grze Raid Shadow of Legends, która jest partnerem dzisiejszego odcinka. W grze tym razem pojawiło się coś niesamowitego z mega znaną osobistością, ale o tym za chwilę, ponieważ twórcy gry ponownie rzucili nam wyzwanie, abyśmy i my stworzyli jakąś niesamowitą zabawę z czymś mega popularnym. W naszych kręgach to oczywiście chipsy. Ciperki sztaba. Przepraszam, ciperki, na których będziemy, uwaga, pływać. Poznajcie miliony czempionów, opanujcie masę taktyk i meczów w P V P Arena. Znajdziecie setki artefaktów, a także pięćset czempionów obdarzonych unikalnymi skillami. Mamy dla Was mega niespodziankę. Do gry dołączył nowy, legendarny bohater zaprojektowany na podstawie mega popularnego streamera Ninja. Ten czempion jest wyjątkowy, nie tylko ze względu na katany, łuk i strzały. Urodzony z wojownika władcy chorągwi. Wkrótce stał się jedną z najlepszych broni i wypuszczono go na hordy złych demonspan, które trzymały ich w niewoli w ramach buntu przeciwko sługom Siroth. A to, co lubimy w tej grze, to przede wszystkim ogromny wybór czempionów i ich unikalnych umiejętności oraz możliwość ich rozwoju w karczmie. Pamiętajcie, że najszybszym sposobem na podniesienie skilla jest prowadzenie kampanii. Wpada za nie sporo X P, mnóstwo srebra i kilka artefaktów naraz. Ale śpieszcie się, Ninja jest dostępny za friko tylko do piętnastego października. Później pozostanie jedynie na kontach tych, którzy zgarnęli go wcześniej i nie będzie już go można zdobyć. W sierpniu Raid odpalił masę nowych funkcji. Znajdziecie tam świeże misje dla Was, sporo korzyści dla członków klanu oraz klanowy sklep z dostępem dla potężnych przedmiotów. Czekają na Was też nowi czempioni do zgarnięcia w Doom Tower i mnóstwo wydarzeń. Wakacyjne plany twórców dopiero wchodzą w życie, więc to jest najlepszy czas, by zacząć. Aby rozpocząć przygodę z Raid i uzyskać przewagę, to kliknijcie link w opisie lub zeskanujcie kod Q R. Zgarniecie Epic Championa Chonru, dwieście tysięcy srebra, doładowanie punktów doświadczenia, uzupełnienie energii oraz starożytny odłamek. A dodatkowe nagrody znajdziesz tutaj, w swojej skrzynce odbiorczej, ale tylko przez następne trzydzieści dni. Wystarczy, że klikniecie link w opisie, a pewnie spotkamy się w grze. A teraz przystępujemy do wyzwania.
Drogi Sztabisławie, siedzimy sobie tak tu uroczo z piramidką władzy. Wiesz dlaczego?
Tak, ponieważ chcemy zapowiedzieć dzisiejszy projekt. W komentarzach często piszecie, nikt tego nie potrzebował, a każdy chciał.
I każdy widział, jak ten otóż ów Sebastian chodził po wodzie.
Tak, chodziłem po wodzie.
Każdy też widział, jak robiliśmy rower wodny.
Tak, pływaliśmy po wodzie.
Każdy też widział, jak robiliśmy kajak w sprayu. I teraz zmienimy totalnie temat.
Byliśmy też wodoodporni, tak chciałem.
A! Zajebiste filmy. Najdłuższe...
I pływaliśmy na drzwiach!
Ale nie robiliśmy tego. Czegoś, co bardzo wkurza wszystkich. Słuchajcie, Takie opakowanie chipsów do połowy, a reszta to powietrze.
A te dziady nie dają nam powietrza, tylko dają azot.
Azot! Pięć sposobów na. Bawi i uczy.
Bawi i uczy, chemia jest spoko.
Eee, pamiętajcie, że w azocie dłużej utrzymuje się świeżość, bo w powietrzu tylko siedemdziesiąt osiem procent to jest azot.
Stop, by pachniało. Tak, ale nie sto.
Czy ja kłamię? Ale powiedziałem, co będziemy robić?
Weźmiemy tą paczkę chipsów i będziemy na niej pływać. Oczywiście nie na jednej, ale najpierw sprawdzimy i policzymy mniej więcej, jaką wyporność mają chipsy dmuchane azotem.
Montażyści powiedzieli, że jesteśmy debile i mieliśmy sobie scenariusz napisać, co będziemy mówić. To był pierwszy myślnik. Robiliśmy wiele pływających rzeczy. <laughs>
A macie jeszcze dwadzieścia.
Zaczynamy! Aby przeprowadzić pierwsze testy, potrzebny jest zbiornik wodny. Mamy do dyspozycji top chipsy po prostu, popcorn i mamy do dyspozycji wafle ryżowe. Dobra, to musimy sobie wziąć kartkę, ceny, długopis i wagę. I kalkulator. Będziemy to obciążać naszymi miniaturkami. O Jezus. O Jezus. Mówcie sztabie. Odpadł mu kawałek tłumika z palcem i z głową.
Kolba w klopie.
Ile ja ważę? sto sześćdziesiąt trzy gramy, a sztaba sto osiemdziesiąt gramów. Sztaba grubszy nawet, nawet w miniaturce. Benito?
Uuu, panie.
To tak zajebiście brzmi.
O, coś gada?
No i gada i tak zajebiście się pasował w ogóle w to. Uuu, panie.
Wsadzamy to. O, człowieku. Mamy tu pół kilo, nie? Człowieku, to nie drgnie.
Nie, to trzeba dawać jakiś krążek ciężki od siłki czy czegoś. Ja myślałem, że wydamy fortunę na ten odcinek, a tu okaże się, że pięć paczek i pływasz.
Człowieku, żeby uratowały życie na Titaniku. Nie drzwi! Nie drzwi, tylko cipery. Dlaczego Kate nie poszła do kuchni? Musimy to wyrównać.
Spokojnie.
Proponuję tak. Wynik dwóch plus dwadzieścia procent do błędu statystycznego.
Czyli tylko dziesięć procent.
Czyli dajmy dwadzieścia.
piętnaście.
Będziesz więcej jadł.
piętnaście.
Za darmo.
Mówiłem czterdzieści.
<laughs> Sztaba, najważniejsze.
Ile to waży?
Mierzymy.
tysiąc pięćset siedemdziesiąt.
Paczka chipsów ma wyporność półtora kilograma. Leciałbym dalej. Ile ważysz?
dziewięćdziesiąt jeden przecinek osiem.
Dzisiaj się ważyłeś.
Dzisiaj.
Ale będziesz miał mokre włosy na plecach.
No to dziewięćdziesiąt osiem.
<laughs> dziewięćdziesiąt jeden.
jeden tysiąc.
Raz, dwa, trzy. Razy jeden przecinek dwa.
I...
sześćdziesiąt dziewięć paczek chipsów. No bo dawali, daliśmy sobie błędu.
Aha, dwadzieścia procent, no.
Zaokrągliliśmy to do trzech złotych, czyli koszt materaca dwieście dziesięć złotych.
Do trzech złotych. Ale nie trzeba go dmuchać. pięćdziesiąt siedem paczek, sto czterdzieści pięć złotych.
Dlaczego pięćdziesiąt siedem paczek, Andrzeju?
No bo trzynaście mieliśmy już w pracy, czy tam czternaście.
Podoba mi się, bo nikt inny by nie poszukał, ile mamy, a ty rozsądnie, żeby się nic nie marnowało.
Na taśmę wyjdzie więcej niż na moje chipsy.
No dobrze, kochani, to ta część filmu kończy się. My zabieramy materac i lecimy nad stawik jeziorko Zalewik. Transportujemy to do auta sztaba.
Mamy jeszcze taką deseczkę, tak? I jeżeli materac nas utrzyma i nic się takiego nie stanie, to zrobimy szybką modyfikację i z tego materaca zrobimy zestaw do paddleboardingu. No dalej nie mogłeś zaparkować.
A piękny Romanie, widziałeś, że ty po ostatnim odcinku masz prośbę o to, abyś częściej występował?
Nie widziałem.
Chyba się spodobałeś kilku niewiastom.
No i gdzie ty chcesz to zmieścić w swoim pięknym samochodzie?
A, miałem fotele yy, położyć.
Jakby zniknęły dwie paczki chipsów, nikt by się nie skapnął.
O kurwa, nie nagrywaj tego tu, proszę. Co tu się...
To, to jest real life.
No masz mambę.
O, moja ulubiona.
Ty, gdzie te cipery będą miały tak dobrze? Szczerze to chyba kampera z tego.
Kamper! Jest kamper!
Kampera z tego zrobimy. E, ostatni raz widzieliście nas w takim składzie i nagrania z samochodu, jak jechaliśmy sztaba robić e, odrzutową łódkę.
Tak, i teraz też jedziemy nad wodę.
Tak, no.
Gdybyście musieli zrezygnować i do końca życia nie jeść pizzy albo chipsów, to z czego byście zrezygnowali?
<laughs> Być chipsem. O Jezu, ja z chipsów.
I tu trzeba tutaj patrzeć z prawej, trzeba patrzeć z lewej.
O nie, o nie, to jest zbyt duże skrzyżowanie. Panie Rura! Trzymaj się! Ale kurwa!
Muszę nasłuchiwać dokładnie.
Problem jest taki, że w każdym kącie siedzą wędkarze, a to oznacza haczyki. I to może być dla nas ciężki hak do zgryzienia. Wiosło nie będzie wbite, jakbyśmy się zgubili, gdzie mamy wracać. Jaka woda?
Uuu, dobra, zaliczone, pływa, wracamy.
Jest, pływa. Połóż się na razie w pół, proszę cię. Tak jakbyś się chciał oświadczać. A co byś powiedział, jakbyś się oświadczał?
Błagam, wyjdź za mnie, bo nikt mnie nie, już nie będzie chciał.
No dobra, połóż się i co? Czone.
Śmierdzi tak tejpem.
<laughs> Ja bym... Jak to zrobić? Dobra, weźmy tutaj. Nie, nie, szeroko nogi, to między nogi, między nogi.
Patrz.
Dawaj, kładź się delikatnie. Wyprostuj się.
Patrz jak płynie.
Człowieku.
Czekaj, czekaj, teraz będzie kwit.
Poczekaj, stop! Stop! No, no poczekaj!
Ja chcę pływać.
Daj się nacieszyć.
Ja chcę pływać. Chcę powiedzieć, że to jest nawet bardziej mięciusie niż materac. Ale zajebiście.
No sztaba, czy my nie jesteśmy genialni?
Jesteśmy najbardziej genialnymi odkrywcami ever.
Patrzymy moją wyporność. Ile ważysz?
dziewięćdziesiąt jeden.
Ja sto osiem.
No dobra, dawaj.
Dobra.
Ale ty wyglądało, wiesz jak to... <laughs> Ryjem! Odsuń się od plaży!
Ja pierdzielę. Ale jaja.
Przecież mówiłem, że jest cieplusi i fantastyczny.
Sztaba, nie wiem jak to zrobimy, ale wiesz, że będziemy musieli się położyć w dwójkę, jak z tego zrobimy paddleboard.
Co?
Eee, czy ty, sztaba, nie powiedziałeś, że ten materac to magia? Ale jak magia, to pokażę wam e, magiczną deskę i powiedziałbym numer, dzięki któremu nie przeszedłem do kolejnego nie etapu w Mam Talent. E, numer będzie polegał na tym, że to jest magiczna deska i za nią nie ma rzeczywistości. Sztaba się chowa, możesz pokazać z bliska, jak ona wygląda? No, proszę bardzo. I uwaga, patrzcie.
Tada!
Magic.
W jakim ja miejscu byłem? W jakiejś otchłani, gdzie czas nie miał znaczenia.
Ktoś... A ciągle mówię, że ktoś mu coś do narkotyków dosypuje. Ile taki w Decathlonie kosztuje?
No, w tysiącach.
W tysiącach. W tysiącach.
Tak, trzy tysiące.
Ile za chipsy? Niecałe dwie stówy. Aha, teraz sklejka jest po dziewięć tysięcy za metr, nie?
A.
O. Poczekaj.
Czekaj, nie spadaj, GoPro wezmę. Mam cię w kadrze.
Masz mnie?
Pięknie, Andrzeju. Pływaj, paddleboarduj.
Paddleboarduje padawanie.
Ty wietrzysz pachy czy co?
Tak. Taniec z gwiazdami na lodzie, na wodzie.
Na wodzie. Ale super, że nie ma słońca, bo ładnie w kamerze wyglądasz.
Nie ma słońca jak ja jestem. O ja pierdolę się od dna oprzeć.
Słoneczko, ty wo... Z czym? Tak, trzy dni na chlebie w wodzie. To ja pani zdradzę tylko, że teraz żyję trzy dni na najtańszych parówkach z Biedronki. Ale to bardzo miło, bardzo miło. Ależ oczywiście.
Dobra, uwaga, bo teraz będzie Monty Python.
Au, o Jezu, moje kolana.
Czekaj. Czekaj. Czekaj, czekaj, wypływa. Było, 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 było.
Kurde, prawie.
Ty, to... Dobra, dawaj, wchodź. Dobra, ja tak. Ty, a ja tak nie rozszerzę nóg.
O kaki nie dasz rady nade.
Ała, ała.
Nie!
Ała, to ma drzazgi po bokach.
No wiem, dlatego nikt nie pływa.
Dobra, siedzisz?
Ustaw się i... O, o mok! O nie!
O, nie.
Moje chipsy! Moje, moja kolacja i śniadanie i obiad przez tydzień.
Ale...
A spróbuj na tym po prostu usiąść, w dwójkę.
Dobrze, może nie komplikujmy. Czekaj.
O!
Czekaj, daj mi tu nogi. Nie, to jest straszne. Powoli, nie denerwuj się. O, czekaj, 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 oddychaj. dwieście kilo!
dwieście kilo nad chipsów!
Nie dość, że sztaba popływane, to będzie pojedzone.
To inaczej, jedziemy do was z chipsami, ale ja jem siedemdziesiąt paczek chipsów, kochani.
Chyba pan sobie żartuje.
Nie.
Złe! A jak jedna wybuchnie, to wszystko wybuchnie.
To zostaje sześćdziesiąt dziewięć jeszcze.
Na materac chipsów jest totalny szał! A jeszcze więcej emocji znajdziecie w grze Raid Shadow Legends, do której serdecznie Was zapraszam. Link znajdziecie w opisie, jak i mnóstwo epickich bonusów, które na Was czekają.